Oszczędności na wodzie, która leje się przez minutę. Mała rzecz, a dużo oszczędności.
Ten smak lubi Polska cała, szlachta też się zakochała, to zupy Amino. Pyszny rosół, barszcz czerwony, to jest symbol narodowy, jem zupy Amino. I górale, i Kaszubi, każdy polskie smaki lubi. Wszystkim aż się trzęsą uszy, syte kluchy. W nich włoszczyzna i pietruszka, majeranek jak z ogródka, tak. Tylko w Amino. A teraz wraca ogórkowa.
Torcik wedlowski za złotówkę. Naprawdę. W Lidlu torcik wedlowski za złotówkę. W tę sobotę zrób świąteczne zakupy za minimum 199 zł i odbierz torcik wedlowski za złotówkę.
Babyliss Airwand. Szybkie suszenie dzięki specjalnie zaprojektowanym kanałom powietrznym. Bez ryzyka uszkodzenia włosów wysoką temperaturą. Skuteczne prostowanie od włosów mokrych do suchych. Łatwe nadawanie objętości. Susz, prostuj, stylizuj. Wszystko w jednym. Babyliss Airwand.
Biedronkowy kalendarz adwentowy już czeka na Ciebie w aplikacji Biedronka. Codziennie wytrząsaj świąteczne niespodzianki. Zaglądaj do szejkomatów aplikacji Biedronka dzień po dniu i sprawdzaj, jakie świąteczne super oferty przygotował dla Ciebie Biedronkowy Mikołaj. Biedronkowy kalendarz adwentowy to aż 24 okazje, by odkryć wyjątkowe świąteczne niespodzianki. Nie przegap żadnej z nich. Odliczaj do świąt razem z Biedronką.
Dallmayr to nie po prostu kawa. Tworzymy dzieło sztuki z pasją, zaangażowaniem i miłością do każdego szczegółu. Tworzymy kawę wyjątkową. Wczoraj, jutro i dziś. Dallmayr. Codziennie wyjątkowy.
Miłość nam dodaje skrzydeł, spokój dziś otula nas. I to jedno z wielkich życzeń, pokój ludziom w każdy czas. Święta to magiczny czas, merci, że jesteś tu.
Na święta w Media Expert.
Taniej tu masz.
Prezenty na święta bierz.
Mega okazje w Media Expert. Na przykład wielofunkcyjny termorobot iCook Pro z funkcją Airfryer, wbudowaną wagą i bazą 700 darmowych przepisów. Siekanie, miksowanie, gotowanie na parze, pieczenie, a nawet zagniatanie ciasta. Teraz w ratach 0% już za niecałe 64 zł miesięcznie. I do maja nie płacisz, a do tego akcesoria do wyboru za złotówkę.
Masz taniej w Media Expert. Your love keeps on lifting me higher and higher, higher, lifting me higher.
Pandora.
W co mam się ubrać?
Once upon a time, science so
Zalando.
Kolor włosów pełen refleksów, który możesz mieć w domu? Nowy Preference od L'Oréal Paris. Nowa żelowa formuła z olejkiem z barwnikami wysokiej trwałości. Dla bogatego, świetlistego koloru. Odporny na blaknięcie kolor pełen blasku do 8 tygodni. Nowa ulepszona formuła Preference od L'Oréal Paris. Polecana przez naszego eksperta koloryzacji. Jesteś tego warta.
Kto dostarcza tę słodycz? Poznam Was. Kierunek truskawkowe alejki. Mazurskie uprawy porzeczek, krzewy wypełnione agrestem i wiśniowe dorzecze Wisły. Rozsmakuj się w owocowej słodyczy dżemów Herbapol. Wypełnij nią naleśniki, gofry lub zapakuj do śniadaniówki. I spraw, aby dzień smakował lepiej. Naszym dostawcą jest natura. Herbapol. We współpracy z naturą.
Studia to dla nich europejska przygoda.
Tutaj zdobywam wiedzę, uczę się, piszę egzaminy.
Przyjazd tutaj na pewno dał mi możliwość poznania wielu wspaniałych osób.
Życie studenckie tutaj różni się dosyć mocno od tego, co możecie znać, bądź wam się wydaje, że znacie.
To miasto nigdy nie śpi.
Europolki studentki. Jutro o 12:30 w TVN Style. Miejsca, które zapierają dech w piersiach.
Najpiękniejszy widok na świecie.
Historie, które chwytają za serce.
Marzyłam o byciu niezależną kobietą. Kartel zabrał obu moich synów. Nie wiem, czyim jestem dzieckiem. Policji nie podobało się to, co robiłam. To dilerka nadziei.
Jest nie do zatrzymania.
Nowy sezon. Kobieta na krańcu świata. W piątek o 21:25 w TVN Style. W pierwszy dzień świąt ruszamy w świat.
Jest to magiczne miejsce. Ocean, lasy, po prostu raj.
Alicante właśnie tutaj przez 328 dni w roku świeci słońce.
W Nowym Jorku mamy 6000 pięknych wieżowców.
Paryż odwiedza co roku 11 milionów turystów.
Towarzyszyć nam będą niezwykłe Polki. Oglądaj 4 odcinki z rzędu. Jestem z Polski. Maraton 25 grudnia od 14:20 w TVN Style. W drugi dzień świąt.
Nie musicie mieć dzieci, żeby przyjeżdżać do wioski Mikołaja.
Poczuj magię podróży. 4 odcinki z rzędu.
Ja jestem gotowa na wszystko. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda.
I aż 8 wypraw.
O, jakie piękne! Naprawdę, dech zapiera.
Zobaczcie sami.
Miodzio.
Pojedynek na podróże. Maraton. 26 grudnia od 14:20 w TVN Style.
Tej zimy zachwyć się spektakularną jazdą. Oglądaj polskie narciarki w akcji. Puchar Świata w narciarstwie alpejskim. Na żywo w Eurosporcie i na platformie Max.
Na program zaprasza sponsor. Producent past do dań azjatyckich Winiary.
Sponsorem programu jest Samsung, właściciel aplikacji SmartThings do zarządzania inteligentnym domem.
No to znajdźmy oszczędności na